Sny erotyczne niekoniecznie muszą być interpretowane w sposób seksualny. Czasami mają związek z rodzajem więzi, jaką nawiązujesz z drugą osobą. Dowiedz się więcej na ten temat. Czy znasz znaczenie snów erotycznych? Wszyscy mieliśmy sny o zmysłowej naturze w pewnym momencie naszego życia. Dlatego warto zadać sobie pytanie, jakie znaczenie kryje się za erotycznymi snami. Dziś zapraszamy do odkrycia odpowiedzi na to pytanie. Odkryj je już dziś. Sny o tematyce seksualnej zdarzają się częściej niż myślisz. Nie ma znaczenia, czy jesteś w związku otwartym, czy monogamicznym, czy też jesteś singlem. Niestety, wszystko, co dotyczy seksualności, bywa pełne mitów, które musimy obalić. Z tego powodu warto zbadać prawdziwe znaczenie snów erotycznych. Niektóre sny erotyczne mogą nawet kończyć się orgazmem, ale większość ludzi budzi się nagle i zastanawia się, co się stało. Czy ten sen oznacza, że naprawdę chcemy uprawiać seks z osobą, o której śniliśmy? Odpowiedź brzmi: nie. Prawdziwe znaczenie snów erotycznych. Istnieje sposób, aby poznać znaczenie snów erotycznych. Hilda Burke, autorka książki The Phone Addiction Workbook, ujawnia to w swojej książce. Autorka odsłania najczęstsze sny i ich prawdziwe interpretacje. Mówi ona: marzysz o pracy, wakacjach lub przeszłych doświadczeniach, ale nie zawsze przyjemnie jest mieć sny związane z seksem. Może jest w nich ktoś, o spaniu z kimś nigdy nie marzyłeś? Jak więc możemy zrozumieć to zjawisko? Burke komentuje, że znaczenie snów erotycznych może mieć związek ze sposobem, w jaki nawiązuje się więź z drugą osobą. I niekoniecznie musi to być w sensie seksualnym. Poniżej wyjaśnia niektóre z najczęstszych snów erotycznych. Najczęstsze sny erotyczne. Oto sny, których doświadczyła większość ludzi podczas spania. Seks z szefem. Erotyczny sen o szefie nie zawsze oznacza pożądanie. Czasami może to być sposób na wyrażenie podziwu dla niego. To jeden z najczęstszych snów, a psychoterapeuta Burke wspomina, że nie chodzi tylko o chęć pójścia do łóżka z szefem. W tym sensie mówi: może w prawdziwym życiu chcesz awansować, a tego typu sen może wskazywać, co chcesz zrobić, aby dotrzeć tam, gdzie chcesz. Twój szef może symbolizować, że jesteś mentalnie przygotowany do spróbowania czegoś nowego. Sen o szefie w pracy może również wyrażać cechy, które widzisz w tej osobie i to, jak bardzo ją podziwiasz.
Z osobą z przeszłości. Jeśli pod koniec dnia czujesz się wyczerpany, zasypiasz i śnisz, że spałeś z kimś z przeszłości, z kim nigdy nie byłeś blisko, może to oznaczać coś bardziej ukrytego. Autorka mówi. Pomyśl o tym, co reprezentuje ta osoba. Może zobaczysz w niej jakąś cechę, która jest również częścią ciebie. Jeśli zauważysz, że to wyraźnie stara miłość, której nadal nie możesz pozbyć się z serca, dobrym pomysłem może być pójście na terapię. W ten sposób możesz rozwiązać tę sytuację i raz na zawsze popracować nad zapomnieniem swojego byłego. Seks z celebrytą. Te sny niosą ze sobą najwięcej symboliki. Dzieje się tak, ponieważ nie znamy tych ludzi ani nie mamy pojęcia, jaka jest ich osobowość, z wyjątkiem tego, co widzimy w mediach. Dlatego Burke stwierdza, że wielu z nas ma wizerunek celebrytów, który może być prawdziwy lub nie i musimy pomyśleć o tym, co nam przekazują lub co najbardziej lubimy w tych postaciach. Z kimś innym niż twój partner. Erotyczne sny o kimś innym niż twój partner niekoniecznie wskazują na niewierność. Dlatego ważne jest, aby wyjaśnić, jakie znaczenie ma ta osoba w twoim życiu. To jeden ze snów, które najbardziej martwią ludzi, ponieważ myślą, że w głębi duszy mogą chcieć być niewierni. Jednak prawda jest taka, że nie ma to z tym nic wspólnego, chociaż warto wyjaśnić, co jest, a co nie jest niewiernością. Autorka podkreśla, że nie ma co się denerwować. Chodzi tylko o pożądanie seksualne, ale to nie jest część rzeczywistości. Jeśli jest to osoba, która nawet cię nie pociąga, musisz zadać sobie pytanie, co ta osoba dla ciebie znaczy. Dobrze jest pomyśleć o tym, co ta osoba dla ciebie znaczy i z czym ci się kojarzy. Pomoże ci to określić, dlaczego masz tego rodzaju sen. Niszczenie związku bez powodu nie jest zdrowe. Z kimś tej samej płci. Jeśli myślisz na przykład, że jesteś osobą heteroseksualną, ale śnisz, że sypiasz z osobą tej samej płci, powinieneś zadać sobie dwa pytania. Po pierwsze, czy pociąga cię ta osoba? Po drugie, z jakim symbolem lub obrazem kojarzysz tę osobę? Burke podkreśla. Jeśli śnisz, że śpisz z kimś tej samej płci, na przykład z szefem, zadaj sobie pytanie, czy pociąga cię on lub ona, a jeśli nie, to może zobaczysz, że on lub ona odnosi sukcesy, jest inteligentna, niezależna i chcesz połączyć się z tymi cechami. Seks z najlepszym przyjacielem.
Ten sen, poza tym, że jest częsty, jest zwykle jednym z najbardziej nieprzyjemnych. Psychoterapeuta radzi zadać sobie pytanie, co takiego ma w sobie ten przyjaciel i jakie posiada cechy. Jak podkreśla pisarka, czasami możesz przyciągnąć ludzi, którzy mają cechy, które podziwiasz lub chciałbyś mieć. Dlatego nie należy interpretować snów erotycznych dosłownie, ponieważ zawsze zawierają one coś innego.